Dzień dobry moi kochani, serdecznie zapraszam osoby, które urodziły się w znaku wagi na czytanie miesięczne. Czytanie, słuchajcie, na grudzień. Grudzień 2021 roku. Kończymy rok. Zobaczmy, co u osób urodzonych w znaku wagi w grudniu 2021 roku. Jaki to będzie miesiąc dla nich? Pokażcie karty. Jaki to będzie miesiąc, ten grudzień 2021 roku dla osób urodzonych w znaku wagi. Wchodzicie w ten miesiąc z siódemką pucharów. <clears throat> Na wyzwaniu dziewiątka denarów. W podstawie as buław. Odchodzi król buław. Znaczy król. <laughs> Ojejku, rycerz, przepraszam. <clears throat> Rycerz buław odchodzi. Świadome dążenia, paź mieczy. Przychodzi do Was dwójka pucharów. Super. Wasze możliwości. Król mieczy. Wpływy zewnętrzne. Trójka denarów. Co warto wiedzieć? Dziesiątka buław. No proszę, a wynikiem koło fortuny. W tle czytania paź buław. Paź buław to energia, gdzie jesteśmy chętni do działania. Mamy mnóstwo energii, mamy mnóstwo wigoru, pasji, chęci. Trzeba tylko pamiętać, że w paziu mieczy mamy też słomiany zapał do czegoś. Żebyśmy na przykład Patrzyli na to, jakimi podstawami jakby podszyte są nasze chęci do działania. Czy to jest jakieś trwałe, czy właśnie taki słomiany zapał, bo kreatywności nam tu nie brakuje, pasji nam tu nie brakuje, chęci do działania nie brakuje, ale do momentu, kiedy ktoś nam pokaże cel, bo my tu za bardzo tak jakoś ukierunkowani na ten cel nie jesteśmy. My działamy czasami i spalamy się dla samego działania. W paziu trzeba znaleźć ukierunkowanie dla jego działań i taki głębszy sens, bo paź jest no, taką energią nie do końca dojrzałą, więc on może działać, działać, działać do pewnego etapu, jak coś pójdzie nie tak, to się chętnie wycofuje. Też tutaj w tym paziu w tle czytania może nam przyświecać no, jakieś dziecko, rola młodej osoby może być istotna w tym miesiącu tutaj dla Was. Albo ktoś, kto zachowuje się jak dziecko, albo takie dziecięce zachowania, niedojrzałe bym powiedziała. Rozpoczynacie siódemką pucharów. Karta niezdecydowania. To słuchajcie, taka karta bujania trochę w obłokach, taka ciężko nam tutaj zejść na ziemię. No właśnie, dlatego mamy w wyzwaniu dziewiątkę pentakli, słuchajcie. O, dziewiątka pentakli to jest karta stabilna, gdzie wiemy, czego chcemy, osiągamy cele, gdzie sami sobie zapewniamy komfort, stabilizację, a właśnie siódemka pucharów to jest taka karta, gdzie my mamy możliwości, natomiast no, trudno nam podejmować decyzje, trudno nam się na coś konkretnego zdecydować. Niby ogrom tych możliwości może nas aż przytłaczać, ale i tak guzik tutaj zrobimy, więc na wyzwaniu w dziewiątce pentakli karty mówią: skup się na tym, co dla ciebie jest dobre, co ci sprawia radość, co ci sprawia komfort. Decyduj się, odważaj się, bo dziewiątka pentakli też mówi o zmaganiach. Myśmy tu niemały wkład musieli włożyć w tę dziewiątkę, żeby osiągnąć taki sukces. Żeby było po naszemu, żeby było tak, jak my chcemy. To nie przyszło bez wysiłku. Tu trzeba było wykazać się determinacją, odpowiedzialnością, odwagą, a siódemka pucharów mówi o tym, że wchodzimy w ten miesiąc właśnie z jakimś niezdecydowaniem, bujaniem w obłokach. Karty mówią, skup się na stabilizacji, skupiaj się na budowaniu swojej stabilnej pozycji, swojego komfortu, swojego zadowolenia, na zgromadzeniu na przykład jakiegoś zabezpieczenia finansowego. Skup swoje działania na tym. Dbaj o siebie, pilnuj swoich interesów.
W podstawie as buław. No właśnie, as buław może mówić o nowym romansie, o nowych możliwościach. To jest as działania. To jest taki prezent od losu, gdzie dostajemy los do wykorzystania. Mamy tutaj ogrom możliwości działania z pasją, coś, co nas bardzo pociąga, coś nas kręci, coś nas rajcuje w pewien sposób i my mamy szansę za tym pójść. No mamy szansę. Może to jest nowy początek jakichś działań w kierunku zawodowym, może zmiana pracy, może jakaś przeprowadzka, może poznałeś czy poznałaś kogoś do relacji. No i tutaj bardzo się ten ktoś podoba. Jest na razie jakaś relacja taka stricte, że tak powiem, seksualna, ale może to się przerodzić w coś trwałego. A tutaj brak zdecydowania, bo może to by było fajne, a karty mówią, skup się na swojej stabilizacji. Skup się na sobie. Bo żeby do tanga trzeba dwojga, żeby była to stabilna relacja, to dwie stabilne osoby są potrzebne, a nie bujająca w obłokach. Odchodzi do przeszłości rycerz buław. Rycerz buław to jest energia ognia, energia kochanka, jakiegoś lowelasa czasami. Też energia mężczyzny, który na przykład, czy kobiety nawet, bo tutaj jest czytanie ogólne, ale energia osoby, która zdobywa, błyszczy, świeci, wiecie, jest zauważana w tłumie. Jak chce, to zdobędzie, nie ma problemu z działaniem i pójściem po swoje. Może takie wasze działania odchodzą do przeszłości. Wiecie, może to wasza energia tego rodzaju odchodzi do przeszłości. Może potrafiliście tak błyszczeć, a teraz coś wam się stało, że nie jesteście w stanie się zdecydować, nie jesteście w stanie podjąć na przykład jakiejś relacji, jakiegoś ryzyka, wejść w coś. I stąd karty mówią: buduj, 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 siebie buduj, działaj, rób. A tutaj odeszło do przeszłości właśnie takie ogniste. Mogła odejść do przeszłości jakaś znajomość typu romans. Mogła. Bo tutaj w podstawie ona leży, tak? Tu mógł być romans. To może wynikać z tego asa buławowego. No i ta osoba zeszła na plan dalszy. Dlaczego zeszła? No bo przychodzi do was dwójka kielichów. Dwójka kielichów mówi o partnerstwie, o równowadze, o kimś do pary. O kimś takim, co jest zrównoważony emocjonalnie, co to może być ktoś do biznesu, może być ktoś do relacji, tak? Ale tu bardziej bym uczuciowo widziała tę dwójkę pucharów, ale również biznesowo też możemy ją traktować bez problemu. W związku z tym, no, Taka namiętność gdzieś, może na boku ta namiętność odchodzi, a przychodzi partner, prawdziwy partner. Ktoś, kto jest odpowiedzialny, kto się o nas troszczy, kto nas kocha, kto zawsze będzie przy nas, możemy na nim polegać. No i mówię, to może być relacyjnie, może być też zawodowo. Stąd tutaj może takie niezdecydowanie. Stąd to ten ogrom możliwości. Mogę być tu i mogę być tu. Mogę być w tym związku i mogę być w tym. Co tu wybrać? Tu mnie nęci, tu mnie kręci, a tutaj jest jednak ktoś odpowiedzialny, tak? I wahanie. I kręcenie głową na lewo i prawo. A w świadomych dążeniach paź mieczy. Paź mieczy, słuchajcie, to są plotki. To jest szukanie informacji. To są niesprawdzone informacje. To jest brak odpowiedzialności. To jest taki brak, no właśnie, odpowiedzialności za to, co mówię. I to macie w świadomych dążeniach. Może was blokować tutaj na jakąś relację, kochani, informacja o tej osobie. Może słyszycie różne rzeczy na temat tej osoby i to was blokuje w pewien sposób. Może chcielibyście się dowiedzieć jakiejś prawdy, tak? Może chcielibyście się dowiedzieć, może ktoś by wam umiał odpowiedzieć, kogo wybrać, jeśli macie dylemat. A karty mówią, skup się na swoim komforcie. Jeśli się na tym skupisz, to wybierzesz trafnie. A paź mieczy jest osobą niedojrzałą. Paź mieczy jest osobą mało odpowiedzialną. To jest taka osoba, która wszędzie jej pełno, gadatliwa może być, ale powiela niesprawdzone informacje, dużo mówi, mało robi. Jeśli to jest wasza energia i wy macie to w głowie, no to takie czcze gadanie momentami, tak? Może chciałbym kogoś do pary takiego fajnego, a jak się trafia, to jednak wolę romans. Jak się trafia jakieś partnerstwo, to wy jednak idziecie za jakimś dążeniem do jakiegoś, tam gdzie jest adrenalinka, wiecie. Zamiast za stabilizacją. Tu jest stabilizacja. Jakie wy macie możliwości? Król mieczy. Macie intelekt i nie kierujcie się tutaj takimi emocjami, że i to fajne, i wow, i tamto fajne. Pomyślcie logicznie. W waszych możliwościach jest król, który polega na doświadczeniu, na mądrości, na wiedzy. Nie polega na odczuciach, na huśtawkach emocjonalnych, na czyichś podpowiedziach, niesprawdzonych informacjach. On To wy jesteście tutaj w tej relacji osobą do decydowania, z kim chcecie być. To wy o tym stanowicie. Jeżeli chodzi o biznes, to wy macie ostateczne słowo. To wy podejmujecie decyzję. Od was wiele zależy, czy w te partnerstwo wejść, czy nie. Z zewnątrz, w wpływach zewnętrznych jest trójka denarów, mówiąca o farcie, o współpracy. Znajdą się osoby, które was wesprą. Znajdą się osoby, które wam będą sprzyjały. Jeżeli relacja jest na przykład taka nieakceptowana przez wasze otoczenie, to znajdą się osoby, które to zaakceptują. Jeśli wchodzicie w jakiś biznes, gdzie najpierw tutaj była pasja, namiętność, a tutaj trafia się ktoś rozsądny do tej współpracy, to z zewnątrz będzie wsparcie. Tu jest szczerość, tu jest prawda, tu jest równo. Warto z tego skorzystać. No i moi kochani, co warto wiedzieć? To są wasze nadzieje lub obawy. Warto wiedzieć, że kochani, nawet jak się napracujecie, weźmiecie bardzo dużo na siebie, to pomyślcie sobie, dopniecie coś na ostatni guzik, to będzie wasze. Tego wam nikt nie odbierze. Czasami pewne kwestie wymagają niemałego wysiłku, ale warto ten wysiłek podjąć, warto podejmować ryzyko, warto wchodzić w jakieś współpracę, bo tutaj też to jest karta współpracy. Znajdzie się ktoś, trzeba będzie na pewno niemałym wysiłkiem te działania podjąć, ale to się opłaci. Też weźcie pod uwagę, że w dziesiątce buław czasami bierzemy nie swoje na swoje barki. Nie swoje obowiązki, nie swoją odpowiedzialność, ale a już jak tak dużo robimy, to jak ktoś nam dorzuci, no dobrze, no to zrobię i to. Pamiętajcie, jeśli świadomie to bierzecie na siebie, to jest okej. Natomiast jeżeli wy nieświadomie pozwalacie sobie zarzucić na plecy dodatkowy ciężar, no to potem się nie dziwcie, że będzie wam trudno, że macie jakieś opory. Ale tu Tu nie ma ciężaru, tu jest karta farta, tu jest karta szczęścia jakiegoś takiego w pracy, zadowolenia z tej pracy i to jest z zewnątrz. Ktoś będzie was podziwiał. Wow, on to potrafi, czy ona to potrafi, tak? Wy macie olbrzymie doświadczenie, macie naprawdę szerokie pole do popisu, żeby zrealizować to, na czym wam zależy. Tylko musicie spokojnie skalkulować, zweryfikować wiadomości. Jeżeli trzeba, to się doszkolić, bo tutaj również są szkolenia, brakuje nam informacji. To skąd mogę je zdobyć? Czy trzeba iść na jakiś kurs, czy może coś innego zrobić? Wyzwaniem w tym tygodniu jest budowanie, w tym miesiącu jest budowanie swojej stabilizacji. To jest wyzwanie dla was. Zapewnienie sobie, nie komuś, sobie swojej stabilizacji, stabilizacji zawodowej, finansowej, emocjonalnej. Zadbanie o siebie. To jest bardzo ładna karta, w której nie ma nikogo oprócz nas. Ale tutaj jest wysiłek. To nie przyszło nam bez powodu, jakby bez podstawy. Przed dziewiątką mamy ósemkę, skrupulatność w ósemce, dokładność, precyzja, praca taka mrówcza, dzień po dniu, przynosząca efekty. Wszystko wymaga czasu i pracy. Jeżeli wchodzicie w relacje, też. Jeżeli otwieracie biznes, albo zmieniacie pracę, albo to zbudowanie swojej stabilnej pozycji w tej pracy też wymaga jakiegoś czasu. Jeżeli rozpoczynacie coś nowego, trzeba się doszkolić, douczyć, dowiedzieć, zainwestować w siebie. Wszystko wymaga nakładów. Ale karty mówią, w tym miesiącu wyzwaniem będzie dla ciebie budowanie swojej stabilnej pozycji. Czy w relacji, czy zawodowo. Na koniec wynik koło fortuny. Szanse, okazje, odmiana losu. To też jest. Karta karmy generalnie. Słuchajcie. Jak ma być dobrze, to będzie dobrze, tak by się chciało powiedzieć. Ale też karta ta właśnie takiej cykliczności swego rodzaju. To znaczy, jeśli włożę wkład, jeśli się przyłożę do czegoś, no to siłą rzeczy efekty przyjdą do mnie. Jeżeli wiosną coś zasieję, to jesienią coś zbiorę, tak?
Ale jeżeli nie, to się nie ma co dziwić. Tutaj jest karta karmy mówiąca o tym również, że jeśli cały czas tak postępujesz, że nie możesz się na coś zdecydować, to nie dziw się, że decydują za ciebie inni. W kwestii zawodowej czy w kwestii relacyjnej, że te decyzje podejmują inne osoby. No bo jeśli ty nie jesteś w stanie, to to wraca do ciebie i tak będzie w koło Macieju, po to, żebyś ty wreszcie wykorzystał swoją energię, swoje zasoby. Zobaczcie, nie bez powodu się pokazał ten paź buławowy jako karta z przełożenia. Energia jest, chęci są, nie wiadomo na ile ich wystarczy, ale są, nie można mu odmówić. Ale to nie jest stabilny paź. To jest paź, który bardzo szybko potrafi schować różki i do skorupki. Dlaczego jest niestabilny? Bo brakuje mu ukierunkowania, brakuje mu wiedzy, brakuje mu umiejętności. Wszystko wymaga nakładów, zadbania o szczegóły, o drobiazgi. Wchodzicie w relacje, czekacie na dobrą relację, na wartościową relację. To postępujcie uczciwie, zgodnie, to współpracujcie. Oczekujecie od kogoś, żeby ktoś was wsparł, wspierajcie i wy. Nie bądźcie niezdecydowani. Grudzień, uważam, że to jest miesiąc podejmowania świadomych decyzji. Nie okłamywania samego siebie, że a jakoś to będzie. Nie będzie. Będzie jakoś, ale jak? Jak będziecie działać świadomie, to będzie tak, jak wy chcecie. I tego wam życzę.